Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu i z nad tej mojej pięknej gwiazdy betlejemskiej pokażę Wam, co tutaj do mnie przyszło. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że zamówiłam przecudny kalendarz. Wtedy można było je zamawiać. Teraz na razie sprzedaż jest zatrzymana i nie wiem, chyba po nowym roku się pojawią, dlatego jak zostawię Wam odnośnik do strony, ale cudo, no to nie zdziwcie się, że obecnie po prostu zamówić ich się nie da, ale są cudowne moim zdaniem. Zobaczcie, jak pięknie przychodzą do nas zapakowane. To nie jest żadna współpraca, kochani. Ja po prostu, wiecie, sama zdecydowałam się właśnie na ten kalendarzyk. O, tu się porwało przez drogę. No dobra, to mamy łatwiej, bo jeszcze, wiecie, nie zaglądam. Wszystko było przewiązane taką złotą wstążką, ale pozwoliłam sobie ją zdjąć, żebyśmy mogli szybciej tutaj dobrać się do wnętrza. I zobaczymy sam kalendarz, ale widziałam, że ma... Kurczę, tu się troszkę, zobaczcie, wgniótł. No trudno. Teraz paczek tyle. Kurierzy, wiecie, rzucają tym na prawo, lewo. Zobaczcie, mamy miesiące osobno, więc to jest fajne, nie będzie trzeba szukać. Co tu mamy? Mamy kieszonkę, o świetne, nawet jakieś paragony, takie najważniejsze rzeczy, jakieś, nie wiem, krótkie przepisy, notatki można sobie powrzucać, bardzo fajna sprawa. Jest miejsce na notatki. Ile tego miejsca? Sporo, powiem Wam szczerze, sporo. Także zrobimy sobie taki przegląd tego kalendarza. No słuchajcie, on też nie jest najtańszy, więc nawet jeżeli Wam się podoba, to już przynajmniej będziecie wiedzieli, czego się tutaj spodziewać. Ok, i przed styczniem też mamy i notatki, mamy o, cały rok tak zebrany. Zobaczcie, 23, 24 i jeszcze końcówkę grudnia, super. Teraz mi się bardzo to też przyda, nie ukrywam. I tu już wjeżdżamy w styczeń. Świetny, bardzo mi się podoba, naprawdę. Jest przepiękny, minimalistyczny, ale zawiera dokładnie wszystko to, co taki kalendarz zawierać powinien. I powiem Wam szczerze, że kiedyś właśnie miałam też od Karoliny ze stylizacji taki kalendarz na tych kółkach i świetnie mi się sprawdzał. Te jednak takie książkowe nie są tak wygodne, mam wrażenie, więc wolę dopłacić i mieć po prostu właśnie taki, bo sprawdza mi się znacznie, znacznie lepiej. Dobrze, także pierwsza pokazywajka w tym filmie to właśnie ten kalendarz. Śliczny jest. No i właśnie, na tę trawkę finalnie się zdecydowałam.
Kilka dni na pewno nie pokazywałam Wam zawartości kalendarza adwentowego i powiem Wam szczerze, że wczoraj nazbierało się troszkę tych okienek, Nadusia musiała otworzyć mamie aż 3 i w jednym miałyśmy żel pod prysznic, w kolejnym okienku było mydełko. Jaka to jest seria, kochani? Nawet nie wiem, przyznam szczerze.
Przypomniałaś mi się.
Tak, przypomniałam Ciebie zawołać, ale Ty już usłyszałaś szybciej. A tutaj mamy balsam do ciała. Czekajcie, wyciszymy telefon, bo ktoś tam strasznie do nas pisze.
2 i 0. 2 i 0.
2 i 0, brawo Nadeńko, więc otwieramy i sprawdzamy, co tu jest.
Nie.
Nadusia już rano swoje kalendarze otworzyła, prawda? Od razu jak wstałaś, wcisnąć Ci to? I tam, tadadam! Coś ładnego, w ładnym opakowaniu.
I dwóch kolorach.
Mhm. Dasz radę wyjąć?
Tu się wciska palec.
O, brawo. Wow. I tutaj mamy, kochani, jakieś serum. Zobaczcie, jakie ma w środku drobinki, perełki. Widzicie to? Piękne opakowanie, pięknie to wygląda, także jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Kolekcja mini produktów od L'occitane wygląda już naprawdę fajnie i imponująco. Bardzo się z nich cieszę. Używałam, kochani, jeszcze tego kremu do rąk. Pamiętacie, mówiłam Wam, że zaczęłam testować ten z serii werbenowskiej. Natomiast ten różany, powiem Wam szczerze, że ma zupełnie inną formułę. Tamten jest bardzo wodnisty, natomiast ten jest bardziej taki treściwy i przepięknie pachnie różą. Nie jest to na pewno taki chemiczny zapach, jak to nieraz bywa. No, także ten też raz chyba użyłam i też jest bardziej treściwy. Po prostu ten z serii werbenowskiej jest taki, no właśnie, delikatny, taki jak nie potrzebujecie jakiegoś solidnego nawilżenia. I jeżeli potrzebujecie, aby prędziutko kremu na Waszych dłoniach nie było, aby szybciutko się wchłonął, no te zdecydowanie wchłaniają się dłużej i są intensywniejsze. Kubeczek taki zrobiłaś z modelinki. Piękny! Nadusia się wzięła za modelinę, tak? Do przedszkola już nie chodzimy póki co w tym tygodniu, bo tu jakieś, tak, brzuszki, jelitóweczki, jakieś tutaj tematy były grane.
Brzuszek.
Więc odpuściliśmy, no i po prostu, wiecie, żeby nie kusić losu.
I mieliśmy fajny dzień.
Żeby nie kusić. Fajne dni były w przedszkolu, które ominęły, prawda? A dzisiaj dodatkowo mieliście koncert w przedszkolu, Nadeńko.
Jaki?
Nie wiem, czy to kolęd, czy coś, ale mieliście mieć koncert, więc też szkoda, co?
Stroić pierniczki.
Ale... No, było strojenie pierniczków. Dobrze, że w domku stroiłaś ciasteczka, co? <laughs> U mnie pralka i zmywarka w tle, także pracowicie w ten wtorek. Tutaj natomiast zobaczcie, mam już przeciśnięte ziemniaki i twaróg, także powstaje farsz na pierogi ruskie. I powiem Wam szczerze, że pierogi ruskie robię sama, bo Nadeńka też mówi, że mama robi najlepsze, tak?
Natomiast, <laughs> dzień dobry, odgrzebane zabawki. Czekajcie, bo pokażę Wam się może. Jeszcze w tym vlogu mama się nawet nie pokazała. Także pierogi ruskie robię sama, bo Nadeńka mówi, że takie jej najbardziej smakują. Ty będziesz mi pomagać, no pewnie, że tak. Jeszcze dosmażymy właśnie zaraz do farszu cebulkę, doprawimy i będziemy mogły wyrabiać ciasto. Ciasto robię w Thermomixie, natomiast jeśli chodzi o pierogi z grzybami i kapustą, to czekaj, i o uszka z grzybami, to ja, kochani, zamawiam. Mam taką fajną, to nawet nie jest restauracja, tylko taki bar, bistro, coś takiego. Tam pracują panie, wiecie, w wieku mojej mamy, bo nawet nie chcę też mamy tym
Cebula.
obarczać, no bo jednak przy właśnie tych z kapustą i grzybami oraz przy tych uszkach jest bardzo dużo roboty.
Ładna cebulka.
Masz cebulkę?
Ładna cebulka.
Poczekaj, mama skończy myśl.
Ładna cebulka.
Poczekaj, kwiatuszku. Więc właśnie nie chcę obarczać jeszcze i dodatkowo mamie dodawać pracy, więc zamawiam sobie tam co roku i te panie robią tak pyszne te pierogi i uszka, one są jak domowe po prostu i są absolutnie przepyszne, także to zawsze mam i nie będę Was tutaj czarować, że siadam i lepię, wiecie, wszystko jak leci, tylko te ruskie, po prostu. No i stół zmienił się w warsztat pracy. Już troszkę pierogów zrobiłam, tyle zostało farszu, ciacho rozwałkowane, jest bardzo ciepło w domu i to ciasto dość mocno się zaczyna kleić, ale trudno, damy radę. Tutaj zobaczcie, już część pierogów też jest, a tutaj dzieło Nadusi mówi, że to jest ślimaczek. I jeszcze, kochani, nie pokazałam Wam jednej rzeczy. Być może za mną w tle było to widać, ale teraz koniecznie muszę Wam zaprezentować z bliska. To jest stroik. Stroik w 100% wykonany przez moją bardzo zdolną mamę. I właśnie tutaj mamy, czekajcie, o, taką małą doniczkę. Mówiłam mamie, żeby on nie był za duży, bo ja tu niestety nie mam zbyt dużo miejsca. Mamy białą świecę i mamy, zobaczcie, takie przeróżne ozdoby. Igły są, wiecie, jakby z żywej choineczki, także coś żywego u nas również w domu jest. W sensie choinka jest sztuczna, ale przynajmniej stroik pięknie pachnie.